A teraz przerwa w jeździe, bo przy drodze spotkałem parking załadowany samochodami, turystami. Przełęcz Wyżniańska. Ponieważ mam ciuchy, mam buty, mogę wszystko zostawić. Idę na spacer w góry, a niech tam.
Na takim miejscu znalazłem kawałeczek cienia, no i muszę sobie trochę węglowodanów wrzucić, bo już się wyczerpałem.
No i cel wędrówki. Po półtorej godziny wspinania się jestem na szczycie. Widoki przepiękne, choć wieje, wieje i wieje. Na dole dano mi dobrą radę, aby wziąć ze sobą jakąś pałatkę, jakąś narzutkę i mam. Mam podpinkę pod kurtkę motocyklową. I stojąc tak, podziwiając tą przyrodę i te widoki, tak sobie człowiek uświadamia, że przecież nie wjedziesz tutaj żadnym motocyklem, nie wjedziesz tutaj windą, nie wwiozą cię. Po prostu zobaczą te widoki tylko ci, którzy zadali sobie trud, aby się tutaj wdrapać. Wspaniałe.
No i panorama ze szczytu. Idę w stronę brzegu bodajże, ale niestety tutaj się szykuje ta burza. To mnie trochę martwi. Muszę zdążyć przed tą burzą do lasu. To są góry. <laughs> Uciekamy przed burzą. Byle do lasu. A zobaczcie, tam w tle daleko stoi moja maszynka z kaskiem na kanapie i z kurtką na kanapie. Więc jeśli tam dojdzie deszcz, będzie wszystko mokre. I pada. I pada deszcz, ale jesteśmy w lesie.
No pada. Deszcz w lesie. Ale przecież to przyroda. Przejdzie. No zobaczymy, jak będą ciuchy. Wszystko mokre. Zadziwiające. W lesie, podczas deszczu, podczas burzy i japa roześmiana. Idziemy dalej. No i taka to droga przede mną, ale trzeba uważać, bo kamienie śliskie. Cały szlak się zrobił śliski. Ale niewiarygodne, jak ja bym miał przyjść w tych moich turystycznych, kurde, trekkingowych sandałkach, to bym się wykończył. Po prostu na takie wycieczki. Buty muszą być. Buty muszą być. Tym bardziej, że ja w tych butach również i na motorze przyjechałem. Złożyłem te motocyklowe, rasowe takiej seki, bo tamte to twarde skorupy. Można w nich siedzieć, ale iść to jest przerąbane. A proszę, buty górskie sprawdzają się. No i proszę, dojechałem z przygodą, co prawda, bo pojechałem busem nie na ten parking, co potrzeba i musiałem facetowi drugi raz zapłacić, żeby mnie przywiózł na ten właściwy, ale tak to jest, jak się powie, że gdzie pan jedzie? No tam, na parking. No to tam mnie zawiózł. Pomyliło mi się, gdzie jest tam. Proszę bardzo, parking, do którego wyruszałem, opustoszał. Ja po 3 godzinach jestem z powrotem. I co? Podczas ulewy zostało wszystko na kanapie. Mokre. Wszystko mokre. <laughs> No dobra, no to suszenie i w mokrym jedziemy.